Dzień Matki to niezwykle ważna okazja, którą z radością obchodzą zarówno mali, jak i duzi. To czas, kiedy dzieci mają szansę na szczególne docenienie swoich mam oraz osób, które odegrały kluczową rolę w ich dzieciństwie, niosąc im wsparcie i miłość. W tak symbolicznym dniu trudno się dziwić, że Netflix postanowił ogłosić, iż produkcja drugiego sezonu Matek Pingwinów jest już w drodze. Na billboardzie w sercu Warszawy można było dostrzec napis: bez matek nie byłoby nic. Matek Pingwinów też. A będą. Serial Matki Pingwinów błyskawicznie zdobył popularność, co przełożyło się na uznanie zarówno wśród widzów, jak i branży. Produkcja otrzymała statuetkę Orła za najlepszy filmowy serial fabularny, a także znalazła się na prestiżowej liście najlepszych zagranicznych produkcji roku 2024 według New York Timesa. Kuba Razowski, menedżer DS seriali oryginalnych w Netflix, podkreślił w komunikacie prasowym: sukces Matek Pingwinów oraz liczba widzów, którzy sięgnęli po ten serial, pokazuje, jak bardzo potrzebujemy takich historii. Radość z dalszej współpracy z twórcami tego hitu wyraźnie widać, a wkrótce fani będą mogli doczekać się oficjalnej informacji o rozpoczęciu prac nad kontynuacją, na którą czekają z niecierpliwością. Klara Kochańska-Bajon, współtwórczyni i reżyserka produkcji, stwierdziła: tak szeroki i entuzjastyczny odbiór Matek Pingwinów przerósł nasze najśmielsze oczekiwania. To dla nas ogromna motywacja do pracy nad kolejnym rozdziałem tej historii, w którym rodzice będą mieli do czynienia z nowymi wyzwaniami związanymi z wychowaniem i dorastaniem ich dzieci. Sam serial, stworzony dla Netflixa w roku 2024, w 6 odcinkach przedstawia historię rodziców dzieci z różnymi niepełnosprawnościami i z szerokim spektrum autyzmu. Główną bohaterką jest Kama, wspaniała postać grana przez Maszę Wągrodzką, zawodniczkę MMA i samotną matkę małego Jasia. Po wydarzeniu w szkole chłopiec trafia do cudownej przystani, placówki edukacyjnej stworzonej dla dzieci o różnych potrzebach. W nowym środowisku Kama spotyka innych rodziców, jak Tatiana, oddana matka poruszającego się na wózku chłopca, Ulę, influencerkę wychowującą córkę z zespołem Downa, oraz Jerzego, samotnego ojca małej dziewczynki w spektrum autyzmu. W serialu ukazywane są ich codzienne zmagania, radości oraz wyzwania związane z wychowywaniem dzieci o specjalnych potrzebach. Twórczyni serialu, Klara, korzystała z własnych doświadczeń jako matka dziecka z wyzwaniami rozwojowymi, co nadaje produkcji szczególnej głębi. Matki Pingwinów poruszają tematykę neurodiversity, integracji oraz akceptacji, oferując widzom pełną empatii oraz humoru opowieść o sile rodzicielskiej miłości oraz wspólnoty, która staje się coraz bardziej istotna w naszej rzeczywistości.